Ale jeśli przegra, ciężko sobie wyobrazić jakiś sensowny plan działania. Powrót do wagi lekkiej po takiej porażce jest mało realny. Islam zresztą mówił, że 155 funtów to dla niego koszmar i nie chce tam wracać. Tym bardziej, że już spełnił się tam jako zawodnik. Z drugiej strony, jako zwykły pretendent w półśredniej też trudno go sobie wyobrazić. Po porażce wątpię, żeby Dana dałby mu od razu szansę na rewanż, bo tak naprawdę zablokowałby na ponad rok całą kategorię wagową specjalnie dla Islama, co nie byłoby fair dla wielu innych pretendentów, którzy w tej dywizji są na fali zwycięstw. Więc to byłby dziwny widok. Człowiek, który nawet jak teraz jest teoretycznie bez pasa, to i tak wypalił nam się widok mistrzostwa przy nim, miałby walczyć z innym pretendentem z powrotem o szansę na tytuł, a w 2026 roku Islam kończy 35 lat. Nie jest jeszcze stary, ale nie jest już młody. A warto zaznaczyć, że jest już 2 lata starszy niż Khabib, gdy ten odchodził na emeryturę, więc jest to wiek, w którym wielu mistrzów zaczyna już powoli schodzić ze swojej góry.